Są tacy ludzie, którzy z natury rzeczy budują wspólnotę, którzy włączają się w różne społeczności i przyciągają do siebie innych. Do takich osób należał Kazimierz Fariaszewski, nazywany Mały Kazio. Był bowiem niedużego wzrostu, ale był osobą towarzyską, człowiekiem zainteresowanym drugim człowiekiem i budującym wspólnotę. Urodził się 2 grudnia 1928 roku w Warszawie i tam po uzyskaniu wykształcenia technicznego pracował najpierw w fabryce, zakładach kotlarskich i warsztatach samochodowych inżyniera Kądziałko, a także w publicznej szkole zawodowej dla metalowców. Potem został zatrudniony w przedsiębiorstwie instalacji elektrycznych. Od 1950 roku przez 3 lata był w Ludowym Wojsku Polskim i dosłużył się tam stopnia sierżanta. 13 sierpnia 1955 roku zawarł związek sakramentalny małżeński z Ireną z domu Wasilewską i tworzyli zgodną rodzinę. Pan Kazio pracował tu w Lublinie najpierw jako trener lekkiej atletyki. Był koordynatorem w Lubelskim Związku Sportowym, a potem pracował w różnych firmach jako kierownik zaopatrzenia, w różnych spółdzielniach budowlanych, mieszkaniowych, a ostatnią jego pracą to była pracownia konserwacji zabytków w Lublinie, gdzie był też kierownikiem zaopatrzenia. W międzyczasie też drugi raz pracował jako trener lekkiej atletyki. Mały Kazio znany jest z tego tu w Lublinie, że kiedy rozpoczęła się posługa duszpasterska kapucynów w tym nowym kościele, ojciec Jan Jurczak szukał kogoś, kto by poprowadził sklepik z dewocjonaliami, z książkami. I pan Kazio ze swoją żoną Ireną podjęli się prowadzenia tego sklepiku przez całe lata Było to miejsce nie tylko propagowania dobrej książki, materiałów dewocyjnych, ale także miejsce spotkań, miejsce różnych inicjatyw. Drugą rzeczą, która charakteryzuje Małego Kazia, to jest Grupa Małego Kazia i tak zatytułowany jest ten odcinek, Grupa Małego Kazia, ponieważ od 1982 roku pan Kazio razem ze swoją żoną Ireną pielgrzymowali na Jasną Górę z Lublina na pieszo. Powstała grupa Małego Kazia, która do dzisiaj jeszcze funkcjonuje, bo pan Stanisław i Marian chodzą jeszcze do dzisiaj, mimo że mają po 70 kilka lat. I to była grupa, która nadawała ton trójeczce, czyli grupie numer 3, którą wcześniej prowadzili księża ze Staszica, a potem przejęli ją kapucyni i dzisiaj jest grupą namiotową. I zawsze są te tradycje, że wspomina się Małego Kazia, zwłaszcza że on zmarł 3 sierpnia 2015 roku, właśnie w dzień, kiedy jego wnukowie wyruszali w drogę razem z grupą franciszkanów, kapucynów z Poczekajki. Jeszcze jedna rzecz ważna jest do podkreślenia w życiu Małego Kazia, który tworzył wspólnoty, ponieważ on należał do jednych z pierwszych małżeństw do kręgu domowego Kościoła. Trzeba bowiem pamiętać, że domowy Kościół, ruch Światło Życie Rodziny, został powołany przez księdza Blachnickiego, czcigodnego sługę Bożego, właśnie tu w Lublinie, ponieważ kiedy państwo ogrodnikowie spotkali w Małym Cichem księdza Blachnickiego, zachwycili się tymi ideałami i tutaj w Lublinie powstał pierwszy krąg, do którego potem dołączyli Kazimierz i Irena Fariaszewscy. Ich dzieci, wychowane w religijnej, katolickiej rodzinie, podjęły formację we wspólnotach drogi neokatechumenalnej, syn Sławek z żoną, a dzisiaj wnukowie są w różnych wspólnotach i tworzą takie grupy świadków, że ludzie tacy jak Mały Kazio, którzy tworzą wspólnoty, łączą innych ludzi, ciągle są potrzebni. Ufamy, że właśnie takie przykłady pobudzają nas do włączania się w życie społeczne w naszej ojczyźnie, w budowaniu zgody i jedności.